Usunął może skrzynkę pocztową, żeby tu mi nie pikoło, bo tydzień temu nie pikoło. Halo, halo.
Halo, dzień dobry.
Dobry wieczór. Witam.
Z tej strony Marek ze Złotoryi.
Marek ze Złotoryi, witam serdecznie.
Dzień dobry, ja dzwonię do pana w takiej sprawie, że mam problem z dziewczyną, nie oszukujmy się, mam problem z dziewczyną. Wiele, wiele mam do niej problemów. Jakby chciałbym wywróżyć to, co będzie jakby na naszej drodze życia, nie? Wie pan o co? Można, ty weź kurwa to wycisz ten. Wycisz, wycisz, wycisz to.
Mhm.
Chwila, chwila, tylko muszę ten, bo tutaj jest.
Czy chodzi o Julkę?
A, zgadł pan, tak, ma takie imię jakby, no nie wiem jak to zgadza w sumie, ale ma takie imię jakby, mam taki problem przez pana jakby, powiedzmy moja dziewczyna, nie wiem czy na ten moment jest moją dziewczyną, lecz bardzo się do mnie jakby bulwersuje z tego powodu, że na przykład walę 4 dni melanż, chodzę na kurwy często,
Mhm. Mhm. Mhm.
bardzo często jakiś medic się pojawi, czy coś w stylu, no wie pan o co chodzi, takie ambiwalentne bardzo życie, nie?
Tak, tak, tak.
I teraz pytanie, co powinienem w takiej sytuacji zrobić w momencie, kiedy jakby kocham kobiety, ale mam w sercu tylko jedną. Ale kocham kobiety, bardzo lubię kobiety, bardzo lubię płeć żeńską ogólnie. I jeżeli jakaś była na wronkach, to zapraszamy, nie?
Mhm, mhm.
Adres mogę podać? Żartuję, kurwa, kadru.
Może bez adresu, może bez adresu.
Mogę? Dobra, bez adresu, okej, jasne.
Czy pana kobieta jest w tym momencie obok pana?
Nie, jest mój ziomek. Chcę się przywitać.
Witam, witam.
Witam serdecznie.
<laughs> On najebany za chuj. No.
Witam, witam ziomka. Słuchaj, gdzie w takim razie jest twoja dziewczyna w tym momencie?
W swoim rodzinnym mieście.
Dobra, dobra. Ile wy jesteście razem?
3 lata.
Dobra, dobra. Ale czujesz, że to bardziej idzie ku końcowi z uwagi na to, że po prostu odwiedzasz inne kobiety?
Nie, ja czuję, że, bo inaczej, ja mogę powiedzieć tak o, ja w momencie, kiedy jakby robię te, jakby zamieniam się w tego drugiego człowieka, to ja tego nic nie czuję, ale na drugi dzień bardzo, bardzo żałuję, bardzo mam powiedzmy taką jakby, no tego moralniaka takiego przysłowiowego, nie, że jakby żałuję tego i wypaczam z siebie tą drugą swoją obecność,
Mhm. I widzisz. Mhm.
którą jestem.
Jasne. Powiedz mi, czy w tym momencie jesteś pod wpływem narkotyków?
Tak, jestem pod wpływem 3CMC, kokainy oraz innych środków chemicznych. Troszkę też soli zajebaliśmy, bo od jakiegoś kurwa krzywego gościa wzięliśmy. A to na spokojnie.
Czyli pokazuje mi to jedno, że tak naprawdę myślisz o niej nawet i w tych sytuacjach, kiedy zamieniasz się w tę drugą osobę. Czy to nie jest prawda?
Poczekaj, poczekaj, tylko serceczkę sobie wezmę.
Mhm.
Co jeszcze raz?
Że myślisz o niej również w sytuacjach, w której zamieniasz się w tego drugiego człowieka, jak to określiłeś. Że nie jesteś wtedy sobą.
Tak, to jest, bo inaczej.
Czyli myślisz o niej cały czas.
Tak, bo teraz gada jakby z tobą po części Dorian.
Oho.
Ale jak ja się zamienię w młodego Ala, to już jest chuj, to już jest pograne, rozumiesz?
Aha.
Jakby ja mam te swoje osobowości różne i jakby ja nie wiem, co z tym zrobić, dlatego ja chcę się spytać jakby, co ja mam z tym wszystkim zrobić, żeby jakby temu zapobiec.
Rozumiem, wiem, o co chodzi.
Nie wiem, ja będę jakieś wróżki prawdziwe i żeby jakieś tam nie czarne jakieś zaklęcia rzuciły, czy coś w tym stylu, czy co ja mam kurwa robić, no?
Dobra, poczekaj, poczekaj, ale w takim razie spróbuję ci pomóc inaczej. Przede wszystkim poradę, później zajrzę w karty, ok? Pierwsza sytuacja, dziewczynę trzeba sobie troszeczkę wychować. I tak jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Więc jeżeli przez taki długi czas przyzwyczaiłeś ją do tego, że idziesz w melanż, to ona nie powinna po takim czasie jak 3 lata robić ci z tego tytułu problemów. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o karty. Ja widzę, że ty nie chcesz przestać imprezować. Ja widzę, że ty cały czas chcesz być w tym cugu, więc no, ale powiem ci tak, no zerknę jeszcze w karty, co one tutaj pokazują, ale...
Kurwa wchodzi tam, nie? Tak właśnie, powiedz mi karty jakby, a inaczej, abyś mógł zerknąć karty, jakby co się stanie w moim życiu, jakbyś, czy mógłbyś zobaczyć przyszłość moją.
Dobra, dobra.
O, to będzie idealne. Zobacz moją przyszłość, co się stanie na przykład jutro.
Okej.
Ale nie mów mi, że pójdę na dziwki, bo i tak pójdę, ale tylko tak bardziej pójść dalej.
Okej. To może po prostu najbliższe 10 lat. Okej? Co się wydarzy?
O, na przykład, bo tak najbliższe 10 godzin to pójdę na pewno na kurwy, nie?
Dobra. Dobra.
Ale tak 10 lat to...
Najbliższe 10 lat.
No.
Al dzwoni do nas z Poznania, prawda?
Nie, teraz jestem na Wronkach, nie? Bo musiałem zioma właśnie odebrać.
Dobra.
<laughs> No, nie pan za Majty siedział, to trzeba było.
Dobra, najbliższe 10 lat. Widzę tutaj diabła.
No,
Pojawia mi się też król kielichów, czyli przede wszystkim no nie zerwiesz z tymi swoimi rzeczami, które robisz do teraz. Mało tego, jeszcze wejdzie chyba poważniejsze nawet uzależnienie alkoholowe.
nie, no co, ty helupy już nigdzie nie wal. No, wracam, no, dobra.
Idąc dalej, dosięgnie cię sprawiedliwość w ciągu tych 10 lat i tak.
Sprawiedliwość, czyli policja.
I zamkną cię we wieży, kurwa.
Mhm.
I będziesz pierdoloną gwiazdą, ale zamkną cię we wieży. Tak pokazują mi w tym momencie karty. Więc w ciągu najbliższych 10 lat po prostu uważaj na pazia mieczy.
Okej.
Paź mieczy jest odwzorowaniem również policjanta, więc po prostu uważaj na stróżów prawa.
Dobra. A czy ostatnie, jakby, czy jeszcze byś mógł jakąś kartę wyłonić, która by pokazała, czy jakby zostanę gwiazdą, powiedzmy, w przemyśle muzycznym, bo jakby do tego mnie niedługo ciągnie, jakbym chciał zostać taką, powiedzmy, gwiazdą troszeczkę rocka, nie?
Mhm.
Wiesz co chodzi?
Mhm.
Jakieś rock'n'rollowe życie takie prowadzić.
Mhm. Dobra, dobra. Kolejne pytanie w takim razie do kart.
W tym stylu, jakby dałoby radę zobaczyć.
Sprawdźmy to. Dałby radę zobaczyć, dałby radę zobaczyć.
A, dobra. Zacznie się to... No jest ciężko, jest ciężko. Mam słońce, pustelnika i wiarę, czyli tak naprawdę jest jakiś promyczek nadziei na to, ale mimo wszystko jesteś bardzo często w tych swoich wybrykach muzycznych bardzo często sam. Masz jakichś tam ziomków, którzy ci podpowiadają, ale się kompletnie kurwa nie znają na tym i jest wiara w lepsze jutro. Idąc dalej, jest buław.
No w sumie masz rację, bo w sumie kurwa to kumpluję się najbardziej z Rusiną, więc no myślę, że jakby okej, no jest możliwe, że to jest prawda. Okej.
No może nie do końca też. Umiarkowanie, moc, sąd ostateczny. Słuchaj, może być kurwa ciężko. Może być kurwa ciężko w tym temacie.
Okej.
Może...
Czyli zmienić towarzystwo muzyczne i to wtedy by było dobrze, tak?
Albo może nie iść w kierunku gwiazdy rocka po prostu.
Zmienić towarzystwo.
Tylko zatrzymać się przy tym rapie, co?
Okej.
I więcej love songów, więcej love songów.
Więcej love songów, okej, więcej z życia tych po prostu piosenek, tak?
Tak.
Dobrze, no to jakby, no to chyba z moich pytań to chyba wszystko, jakby mogę wam po prostu życzyć całemu czatu wszystkiego dobrego i czy bym mógł jeszcze ostatnie słowa na koniec?
Proszę bardzo.
Czy kurwa miałby ktoś mnie podwieźć, kurwa, z Wronek na Poznań, bo kurwa totalnie nie wiem, co tu robię, nie? <laughs>
Wszystkiego dobrego, Ali dziękuję serdecznie za telefon.
Ja też, trzymajcie się wszyscy, yo, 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 młody Al z tej strony.
Trzymaj się, trzymaj, trzymaj się, mordzie. Dziękuję bardzo serdecznie. To był Ali, to był telefon od Aliego.